Ford Mustang to legenda motoryzacji, jak wszyscy wiemy. My jako Euro-Car jesteśmy jedynym przedstawicielem Forda na szeroko rozumianą Polskę Północną, gdzie, który mamy w ofercie ten samochód. Jesteśmy fantastycznie ucieszeni z rezultatów sprzedaży tego auta, dlatego że praktycznie cała tegoroczna produkcja znalazła już swoich klientów. W początkowej fazie sprzedaży sprzedawaliśmy kilka tych samochodów dziennie, więc to naprawdę fantastyczny wynik i przede wszystkim cieszymy się, że tylu użytkowników Forda Mustanga będzie no i w, i w Polsce, i w Europie. Zorganizowaliśmy spotkanie związane z premierą samochodu Ford Mustang na polskim rynku. Zaprosiliśmy w dniu dzisiejszym dziennikarzy wielu różnych redakcji z Polski Północnej w celu zaprezentowania tego samochodu z możliwością jazd próbnych, ale także zaprezentowania firmy Euro-Car jako Ford Store, czyli firmy, która wchodzi w strukturę dwustu pięćdziesięciu ekskluzywnych salonów Forda w Europie. Salony te charakteryzują się zupełnie nowym wystrojem, charakteryzują się wyłączną ofertą na sprzedaż niektórych samochodów Forda, takich jak Ford Mustang, samochody z linii R S, nadchodząca seria Vignale oraz w przyszłym roku samochód Ford Edge. Wkrótce powinniście Państwo zacząć widzieć te samochody na ulicach, bo w skali kraju łącznie w tym roku około dwustu pięćdziesięciu Mustangów powinno opuścić salony Forda. Serdecznie zapraszamy Państwa po pierwsze na jazdy próbne autem, właśnie w wersji V osiem pięciolitrowej, więc na pewno taka jazda próbna dostarczy emocji i przekona Państwa z całą pewnością do wyboru tego samochodu. Natomiast na szeroką skalę będzie można samochód obejrzeć na targach motoryzacyjnych, które będą miały miejsce w skońcu, w, w ostatni weekend września w Ergo Arenie na granicy Sopotu i Gdańska.